Hej wodniki, witam Was na tygodnióweczce. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, pomalutku leci. Słuchajcie, tygodniówka, oczywiście jak zwykle z tym podziałem na dwie części, czyli dla osób, które są w relacjach, dla tych osób, które są singlami. Czytanie jest ogólne, jak wiecie, nie musi naprawdę tutaj z każdą sytuacją się zgadzać, nie wszystko, o czym będę mówiła, więc jakby nie traktujcie też tego czytania jako przesłania wyroczni typu, dlatego że nie o to tutaj chodzi, po prostu może znajdziecie tutaj jakąś podpowiedź, jakąś wiadomość, na którą czekacie w związku z tym czytaniem. Dla osób, które są w relacjach, słuchajcie, temat pracy tu się kiepsko tak trochę pokazuje, w sensie, że ja powiem Wam dwie przynajmniej opcje, a Wy po prostu bierzcie sobie to, co, jeśli to się z Wami zgadza, to, co jest najbardziej bliskie Wam, bo od razu powiem, że gdyby Wam się tutaj nic nie zgadzało, spróbujcie posłuchać dla singli, bo single mają fajną tutaj energię na pracę. U Was jest, ja bym powiedziała tak, pierwsza rzecz, która mi się tutaj rzuciła, to jest z jakiegoś powodu prawdopodobnie ktoś z Was czeka na wiadomości, które mają na czymś zaważyć. I to jest karta sprawiedliwości jako pierwsza. Macie kartę księżyca, więc tutaj są jakieś oszustwa, kłamstwa, fantazje. Nie do końca wiecie o wszystkim, nie do końca musicie ufać wszystkim osobom, czy nawet jeśli na coś patrzycie, to nie znaczy, że to jest właśnie dokładnie tak, jak Wam się wydaje, że jest. Także tutaj troszeczkę jest takiej energii stresu, nakręcania się, jakby zatrzymania w pewnym momencie jakichś wydarzeń w tej waszej pracy. Ale też tutaj macie może, moi drodzy, możliwe, że ja bym powiedziała, nie do końca jakby wiecie, gdzie ta wasza praca ogólnie zmierza. Czy w kierunku, inaczej, czy to jest bardziej pod kątem tego, czy wy się dobrze czujecie w tej pracy jeszcze, czy wy weszliście w tą pracę z zupełnie innym nastawieniem, a w tym momencie to zupełnie odbiega od tego, czego się spodziewaliście, czy co było na samym początku lub ktoś wam obiecał, więc tutaj jest pewnego rodzaju takie zestresowanie, zamyślenie. Ja bym powiedziała, że bardziej pod kątem czekania, oczekiwania na jakieś wieści, na jakieś wiadomości, ale też jakby praca, która nie daje już nam satysfakcji, czy jakby nie trzymacie, nie utrzymujecie równowagi pomiędzy pracą a życiem prywatnym. No i też ja bym powiedziała jeszcze, że możliwe, że tutaj macie obok siebie jakieś osoby, które nie do końca są tymi osobami, które są, powiedzmy, pokazują, że są przyjazne, a tak naprawdę nie do końca z nimi tam jest wszystko tak dobrze. Wiecie, co jeszcze bym powiedziała jako ostrzeżenie chyba na ten tydzień dla Was, żebyście absolutnie nie inwestowali, dlatego że karta sprawiedliwości to jest karta karmiczna, ale i ona powinna nam tutaj wprowadzić jakąś harmonię, jakiś porządek, jakiś taki moment, kiedy jakby dobrze się czujemy, ok? Że tutaj to, co zostało nam zabrane, zostanie nam zwrócone. Może tak być. Prawdopodobnie jeszcze nie w tym tygodniu, bo wy się tutaj bardzo zamartwiacie właśnie o coś, ale macie tutaj pokazane, ja bym powiedziała, pod kątem czegoś przerobienia, jakiegoś, nie wiem, może, nie wiem, coś narozrabialiście, nie wiem, z czymś przehulaliście, nie wiem, coś, być może tak być, że tutaj po prostu z jakiejś, jakby w efekcie jakichś wydarzeń, nie wiem, z niedalekiej przeszłości, powiedzmy, coś teraz wyjdzie na jaw i może być tak, że po prostu no, się komuś to może nie podobać, czy po prostu stare rzeczy jakieś zaczną wychodzić na wierzch i się, nie wiem, typu, nie wiem, coś zostało źle zaksięgowane i teraz, nie wiem, jakąś macie inspekcję po latach i ja mówię przykładowo oczywiście, bo to już musicie sami jakby dopowiedzieć sobie. Może być tak, że ktoś was będzie bardziej chciał tutaj, nie wiem, w jakiś sposób skontrolować, prześwietlić, nie wiem, no i wydać wyrok, ok? W sensie takim, nie wiem, albo was ktoś oskarża o coś, a wy jesteście niczego winni. No, dużo takiej energii prawo, to co powinno być utrzymane i to, co nie jest, albo czego nie widać przed waszymi oczami, co jest schowane przed waszymi oczami, więc tutaj jest bardzo dużo takiej dziwnej tej energii, więc jakby przede wszystkim według mnie czekacie na coś, co was bardzo stresuje, bo nie wiecie, czym to się skończy. No, są tutaj jakieś tajemnice pokazane w tej karcie Księżyca, więc działać intuicyjnie wyłącznie można w tej karcie. Tutaj ten rozum jakby jest taki bardzo mała komunikacja, bardzo mało przepływu informacji do Was. Jakieś zamknięcie jest tutaj w tej karcie, ale też taki moment, kiedy wy jakby nie możecie sobie miejsca znaleźć, tak? Nie śpicie po nocach, nie wiem, czy nawet nie płaczecie tutaj z jakiegoś powodu. No, jakby na to nie patrzeć. W Księżycu macie, moi drodzy, rybki pokazane, w karcie Sprawiedliwości waga, więc może tutaj jeszcze dotyczyć to któregoś z tych znaków i dlatego tutaj, nie wiem, coś się w tym otoczeniu waszym dzieje w tej pracy. W każdym razie zadbajcie o siebie na pewno tutaj w tym tygodniu i nie martwcie się, bo to jest tak, że po tygodniu się wszystko może pozmieniać i już nawet koło fortuny tutaj, które jest pod tą kartą 8 monet, która jest właściwą kartą dodatkową, ale tutaj mamy koło fortuny, więc no może być tak, że tutaj się zaraz coś pozmienia. 8 monet, jakby pracujcie nad sobą, ja bym powiedziała przede wszystkim może nawet nie fizycznie, tylko mentalnie, bo tutaj o to chodzi, że tutaj ta mentalność troszeczkę nam siada, ale nawet się nie przejmujcie, tylko róbcie swoje, tak? Tutaj jakby ta energia siedzenia i zamartwiania jest Wam zupełnie niepotrzebna, zbędna wręcz, a to właśnie dokształcanie się, rozwijanie się, dbanie o to, co robicie, nie, jakby tu są nadgodziny pokazane często w tej karcie, jakby kwalifikacje podnosimy, no bardzo dużo takiej fajnej energii, która mówi, ta karta, że nad czymś pracujemy, tak? I się jakby skupiamy konkretnie na tym, na detalach, na tym wszystkim i tutaj dzięki temu wyjdziecie cały czas do przodu, a nie siedzicie w miejscu, tak? Tak jak tutaj w tej dziewiątce. Teraz dalej to, co się pokazuje normalnie tutaj już w tygodniu, te karty, ja myślę, że chyba pod kątem rodziny tutaj jest bardzo, no te karty tygodniowe, nigdy nie wiadomo, co tak naprawdę przekażą akurat w tym tygodniu. No tutaj dla Was jest pokazane rodzina, szczęśliwa rodzina, ale jedno z Was prawdopodobnie chce kontrolować kogoś, nie wiem, chce tutaj jakąś jakby, no chyba ta kontrola będzie taka najbliższa temu, co mi się pokazuje, mimo tego, że jest bardzo szczęśliwa rodzina, więc tutaj nie ma jakby obaw o to, że tutaj coś się dzieje. Może być tak, że ktoś Wam tutaj wchodzi w drogę, a Wy jesteście tak silni, tak silną rodziną, że po prostu to odbija się od tej waszej bardzo silnej energii rodziny i po prostu nic Wam nie jest w stanie zaszkodzić, czy nawet jakieś koleżanki, które mogą tutaj, nie wiem, za waszymi plecami, nie wiem, jakieś dołki kopać, tak? Czy coś opowiadać na wasz temat. Bardzo silna rodzina jest pokazana. Macie kartę siły, tutaj lew jest pokazany również, ale ja bym się chyba skłaniała bardzo do tego, że część z Was, moi drodzy, może się znaleźć w tym tygodniu w jakimś aspekcie zdominowany przez jakąś kobietę. Kobietę może być przyjaciółka, może być jakaś kobieta, niekoniecznie wasza partnerka. Może być tutaj osoba, która właśnie jest bliską właśnie przyjaciółką rodziny i tutaj jakby chce Wam, nie wiem, uświadamiać coś na temat, jak ta wasza rodzina wygląda, co robicie dobrze, co robicie źle. Raczej to, co źle tutaj jest, będzie bardziej chciała jakby pokazać. Więc Mimo wszystko mamy kartę siły, więc tutaj karta siły daje nam po pierwsze, że bardzo fajną energię, kiedy jesteśmy nierozerwalni, tak? Ale drugie to to, że właśnie ktoś chce tutaj kontrolować, dominować w tym partnerstwie i lub, tak jak powiedziałam, jest tutaj przyjaciółka, nie wiem, jakaś kobieta taka dosyć, która lubi się chyba wtrącać, lubi wygłaszać swoje zdanie, nawet niepytana, więc no, coś w tym stylu nam się tutaj pokazuje. A teraz dalej to, co mamy, ogólnie już uczucia i miłość, mamy Król Kielichów, to jest już super energia, dlatego że w partnerstwie zawsze pokazuje osobę, która jest silna, która kocha, która jest zawsze obok, ktoś, na kogo zawsze można liczyć, więc tutaj jest bardzo silne to partnerstwo i ogrom miłości tutaj, ogrom uczucia, ale takiego prawdziwego, najprawdziwszego. Więc zakochane osoby, zakochany mężczyzna, król kielichów, no to może być rak, ryby albo skorpion, to też jakby tutaj mogłoby Wam ewentualnie coś dopowiedzieć, gdybyście mieli taką osobę obok siebie. Nie wiem, czy to będzie Wasz partner, czy po prostu jakaś osoba, która chciałaby tutaj z Wami też znaleźć się w takiej rodzinie. Nie wiem, to już tak sugeruję tylko delikatnie, bo też mogłoby tak ewentualnie być. Teraz dwie karty jeszcze dodatkowe, normalnie na tydzień tutaj no są jakieś romanse po pierwsze. Drugie, tutaj jest bardzo dużo takiej energii zniewolenia, zauroczenia. Nie wiem czym, czy tu jest właśnie jakimś mężczyzną, czy waszym partnerem, czy partnerką, czy po prostu jakaś inna pasja tutaj do was się jakby przysunęła, zobaczyliście coś i chcecie po to sięgnąć. Tutaj często się podróż pokazuje, tutaj często jakieś marzenia, które chcemy spełniać i jakaś szansa na to, żeby tutaj już coś rozpocząć, więc bardzo dobra karta, taka pokazująca, że tutaj się będzie działo coś. Na partnerstwo, no to jakby potwierdzenie tego, co powiedziałam, że jest silne, zwarte bardzo partnerstwo, rodzina, król monet, więc i materialnie tutaj powinno być bardzo dobrze zadbane, no bardzo stabilny związek, bardzo stabilna energia tu się pokazuje, jak dla Was na ten tydzień, moi drodzy. Teraz przechodzę do singli. Wam dziękuję, życzę udanego tygodnia i pozdrawiam. Witam Was, moje drogie single. Tygodnióweczka.
Przypominam oczywiście, że ogólna to jest tygodniówka i przesłanie, więc nie musi naprawdę z nikim rezonować. Dla Was fajna praca się pokazuje tutaj w tygodniu też bardzo ładnie, jeśli chodziłoby o taką energię zupełnie tylko i wyłącznie dla singli, takich właśnie, którzy szukają miłości, no to macie tutaj tą miłość, macie początek, macie piękną energię damsko-męską, która po prostu nawet jesteście chyba jakby z, nie wiem, z poprzednich wcieleń tutaj pokazujecie się, że po prostu w końcu przyszliście, spotkaliście się, poznaliście, jesteście ze sobą i nic więcej, tylko właśnie się kochać. I tutaj karta potwierdzająca to jeszcze dodatkowo mamy asa buław, więc tutaj jest romans, tu jest miłość, tutaj jest zauroczenie. No dla Was akurat ta karta asa buław przede wszystkim pokazuje właśnie jakby tą energię, która już tutaj nam się pokazała, czyli słoneczko mamy, czyli mamy kartę kochanków i mamy kartę kapłanki, więc tutaj jest bardzo takie, ja bym powiedziała, bardzo, bardzo wielka, ogromna miłość i bliskość taka i to się mówi i dusza, i ciało, i po prostu jesteśmy z sobą naprawdę zauroczeni i jakby no, tylko w to wchodzić, tak? Jeśli macie tutaj kogoś takiego. Macie wszystkie karty, to są wielkie arkana, moi drodzy. Macie bliźnięta pokazane, macie lwa pokazanego i macie raka pokazanego. Więc któryś z tych znaków mógłby tutaj być właśnie tym, który Wam się może pokazać i spełnić to wasze właśnie, tą waszą tęsknotę, tą waszą miłość, to wasze partnerstwo na przyszłość. Ja Wam powiem tylko jeszcze może tak, że kochankowie to jest taka karta, kiedy bardzo często robimy jakąś decyzję, czyli może być tak, że już jesteście w jakiejś relacji, albo ktoś się Wam bardzo podoba, lub ktoś powróci do Was z przeszłości, z kim, nie wiem, rozstaliście się, a teraz jest szansa na to, żebyście z powrotem ze sobą byli, bo widocznie macie być. Więc tutaj jest decyzja jakaś życiowa. Słońce to nam daje zawsze taki promyk nadziei, więc i radości. Tutaj no, spełnienie, tu jest miłość, tu są narodziny dzieci też pokazane, więc no nie wiem, dla osób, które by tego chciały, to te dzieci też się tutaj pokazują, ale bardzo dobry początek, bardzo piękna energia przyszłościowa, bardzo fajne karty. No i kapłanka to jest zawsze jakaś kobieta w ukryciu, kobieta, która jest bardzo tajemniczą kobietą, bardzo taką atrakcyjną, niesamowicie mądrą, ktoś, kto no, Zdecydowanie jest bardzo dobrą kandydatką na partnerkę życiową, ale też tutaj są jakieś informacje, ktoś coś może, coś się po prostu wyjaśni. Prawdopodobnie wobec jakiejś osoby z przeszłości i z którą byliście, być może w jakimś układzie już wcześniej, teraz się o czymś dowiecie, ale i tak jakby cały czas w Was żyje ta miłość, czy to zauroczenie z przeszłości. A zaraz jeszcze powiem o tej pracy, bo ja tak bardzo malutko na razie póki co zrobiłam, tak przeskoczyłam już na te wiadomości tygodniowe. Jeśli chodzi o uczucia, tutaj macie się nie poddawać i czekać, ok? Dlatego, że 7 monet to jest karta czekania, jakby z założonymi rękami, dlatego że jakby już wszystko, co można było zrobić, to zostało zrobione, a teraz tylko czekamy, tak? Tu jest dość cierpliwa osoba pokazana, więc mam nadzieję, że jesteście właśnie taką osobą cierpliwą, ale nie martwcie się, tutaj naprawdę opłaci Wam się to poczekanie, dlatego że mamy Króla Monet jako dodatkową kartę tutaj na te uczucia właśnie i tu jest bardzo stabilna osoba mentalnie, materialnie, ktoś, kto no, potrafi zapewnić się bardzo stabilną relację, stabilne partnerstwo, stabilizację w życiu ogólnie. Więc bardzo dużo takiej fajnej energii. I teraz jeszcze o tej pracy. Wiecie co? Macie pokazane tak, trzy buławy, piękna karta, kiedy zaczynamy kreować jakąś naszą przyszłość. Według mnie tu się Wam pokazuje jakiś nowy pomysł, nowa droga, nowe idee, jakieś chęć wejścia w coś nowego, chęć wprowadzenia zmian w nasze życie. Jakby już jesteście na tym etapie, żeby tutaj zacząć budować na nowo nową przyszłość lub jakaś, nie wiem, nowa praca. Tu się też oczywiście może pokazać i chęć spróbowania. Także jest dobra energia, ale w środku mamy Królową Buław. Ona sama w sobie jest fajna karta, ale może być tak, że ta energia, jeśli nie macie jakiejś kobiety tutaj w tej pracy, oczywiście, od której na przykład zależy decyzja, czy Wam pozwoli w to wejść, tutaj to, co sobie wymyśliliście, bo siódemka buław mówi o tym, że trzeba będzie zawalczyć, udowodnić, przekonać kogoś, no nie będzie tak łatwo, są jakieś przeszkody mimo wszystko, więc nie wiem, czy do stanowiska jakiegoś wyżej w tej pracy, czy po prostu w ogóle wpuszczenia Was w jakieś tam otoczenie nowe, które jest dla innych osób już znajome, a Wy się dopiero będziecie tego uczyć, jak się poruszać w tym otoczeniu, w tym środowisku. Królowa Buław Z siódemką buław pokazuje to, że zbyt wiele rzeczy chcecie, łapiecie ogólnie, tak może, nie, nawet nie to, że chcecie to dopełnić, uporać się z tym, tylko wy bardzo dużo rzeczy bierzecie w tym samym momencie, więc jakby zdarzają się momenty, kiedy o czymś można zapomnieć, nie wszystko da się dopiąć, nie wiem, bo się z czasem na przykład nie wyrobicie, bo już jakiś urząd będzie zamknięty. Przykładowo mówię, w każdym razie tutaj troszeczkę zbyt dużo bierzecie na siebie, bo Wam się wydaje, że wszystko dacie radę ogarnąć, ale będzie okej, dacie radę, ale siódemka buław mówi o tym, że tutaj trzeba naprawdę będzie dużo włożyć w to wysiłku, jeśli chcecie przynajmniej z częścią tutaj wyjść cało, także tak się pokazuje ta praca. No i 8 monet macie na tą pracę, więc tutaj ktoś naprawdę ku sukcesowi zmierza, rozwija się, pracuje ciężko, bo to jest bardzo ciężko pracująca osoba, więc jakby brakuje Wam czasu na takie prywatne też życie tutaj. Bardziej się w tą pracę angażujecie, bo macie coś bardzo takiego, jakiś plan, z którym chcecie się uporać, więc no ósemka monet to jeszcze jest karta, która mówi o tym, że poszukujemy jakiegoś rozwiązania do jakiejś sprawy, więc być może też część z Was będzie właśnie tutaj jakby pracować nad znalezieniem nowego środka, złotego środka, wyjścia z sytuacji, rozwoju, nie wiem, podwyższenia kwalifikacji. No, wiele rzeczy nam się tu pokazuje w tej ósemce, ale to jest bardzo fajna, pozytywna karta, która mówi przede wszystkim, ktoś nieźle tutaj pracuje i aż nie może się oderwać. O tym asie buław Wam powiedziałam, ale tutaj też jest tak, że może przyjść jakaś, nie wiem, wiadomość dla Was, jakaś szansa w tym tygodniu, więc jakby warto by było skorzystać albo przyjrzeć się temu bliżej, bo tutaj macie zapowiedź czegoś dobrego w tej karcie Asa Buław. No i Król Monet, czyli jest tutaj jakaś bardzo energia solidnego związku przyszłościowo. Oczywiście patrząc, jeśli byście w taki wchodzili, jeśli nie, to macie obok siebie przyjaciela, bo tu jest mężczyzna i to nie ma znaczenia, czy to są panie przyjaciółkami tutaj, czy panowie przyjaciele. Bardzo jest osoba, która no, stabilna, ktoś, kto no, jest Nie macie, no może macie, ale chodzi mi o to, że jakby jedna z najlepszych osób w waszym otoczeniu, jaka się do tej pory znalazła, to właśnie może być ten król monet, bo on jest bardzo taką przychylną osobą, ktoś, kto może wpłynąć na jakieś decyzje, ktoś, kto nie boi się pomagać, nie boi się wyzwań, ktoś, kto ciężko pracuje, też się tu pokazuje oczywiście jak najbardziej. No, bardzo silna tutaj jest energia w tej karcie. Jeśli byśmy patrzyli tylko wyłącznie pod kątem tych 7 monet, to tutaj no, wszystko się zakończy bardzo pozytywnie. Więc nie traćcie nadziei, bo to jest bardzo istotne tutaj w tej karcie. A będzie pięknie, tak? Także chyba tyle mam dla Was. Życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia.